Dobra, jesteśmy? Możemy? Świetnie. To teraz witam Was w miejscu, które Wam pokażę i do którego Was chcę niesamowicie zaprosić. Ja Wam pokażę, jak to miejsce wygląda i w jakim miejscu kiedyś wspólnie napijemy się kawy. Prawdopodobnie właśnie tutaj, w tym miejscu, w którym stoję, będzie piękny, okrągły stolik. Obok stolika będą stały dwa krzesła i przy tym stoliku będę kiedyś czekał na Ciebie. I pewnie nie tylko ja, ale wiele osób z naszej wspólnoty chętnie napije się z Tobą kawy. A teraz chodź, przeprowadzę Cię po tym miejscu. Jak widzisz, przestrzeń jest otwarta, ale będziemy ją delikatnie wydzielać, bo będą tutaj się działy niesamowite rzeczy. Od oczywiście potężnej sali uwielbienia, która będzie dokładnie tam, po kawiarenkę, w której będziemy siedzieć i będziemy rozmawiać, po sale, które będą się gdzieś tam w tamtym narożniku odbywały, to będą sale terapeutyczne, sale coachingowe, w których będziemy spędzać czas, ale nie tylko spędzać czas, bo będziemy się też rozwijać. Miejsce, które chcemy stworzyć, będzie chyba największym centrum Sosnowca, centrum Bożej Obecności w tym miejscu, w tej sali i w tej przestrzeni. Więc do tej przestrzeni Was zapraszam.
Ja to się uśmiecham, że dwa tysiące lat temu Bóg powołał sobie kilkunastu ludzi, którzy robili jakieś rzeczy i dał im nowe zadania. I tak myślę, że kilkanaście lat temu Bóg przyszedł do Metanojczyków, zgromadził ich z różnych miejsc i dał nowe zadania. I tak zaczęliśmy robić. Zaczęliśmy głosić Ewangelię wszędzie tam, gdzie Bóg nas po- powołuje. Wychodziliśmy na miasto, jeździliśmy z Krzyśkiem razem do więźniów i głosiliśmy im o tym, jak dobry jest Pan. Zaczęliśmy w pewnym momencie widzieć, że chcemy się spotykać i zaczęliśmy robić obozy letnie Metanoia Camp. I od tamtej pory aż do dzisiejszego roku kilkadziesiąt osób każdego roku przyjeżdża na Metanoia Camp, aby spędzić czas z Duchem Świętym. W pewnym momencie Duch Święty powiedział: potrzebuję czegoś nowego do Kościoła, więc zrodziło się co? Strefa Zero. Strefa Zero jako miejsce, gdzie zaczęliśmy modlić się o jedność, przywództwo i Kościół. I tak przez kilkanaście lat Strefa Zero gromadzi tysiące chrześcijan po to, aby budować Kościół, inspirować się i słuchać Ducha Świętego. Wiele inicjatyw zostało zrodzonych przez Ducha Świętego w tym czasie.
Teraz wkraczamy w nowy, bardzo ekscytujący, ale też pełen wyzwań sezon i dalej będziemy realizować tą wizję, do której wezwał nas Bóg. By być nieustannie żywą, rosnącą i oddychającą wspólnotą, która doprowadza ludzi do Boga, do poznania Go i stawania się Jego uczniami. Chcemy tworzyć miejsce, które będzie inkluzywne, miejsce, które będzie otwarte na wszystkich, dla ludzi kościelnych i niekościelnych, tak żeby każda osoba mogła znaleźć się w kościele, mogła doświadczyć Boga, mogła przyjść i po prostu być w miejscu, które jest przyjazne i dobre dla ludzi. Wierzymy, że możemy stworzyć takie miejsce z kawiarnią, z miejscem dla młodzieży, z, z miejscem terapeutycznym, z miejscem na warsztaty, na spotkania, na wiele, wiele ciekawych inicjatyw. I wierzymy, że z Bożą pomocą i z pomocą ludzi, którzy z nami idą przez te kilkanaście lat, będzie to możliwe.
Chcemy, aby ten punkt, w którym jesteśmy, rozszedł się na cały Sosnowiec i nie tylko na Sosnowiec. Niech on się rozejdzie w imię Boże na całą Polskę. Miejsce, które projektujemy, miejsce, które projektowaliśmy całym zespołem, jest miejscem dla Ciebie. To jest miejsce, które całym serduchem tworzymy dla Ciebie, dlatego żebyś Ty przyszedł do tego miejsca, dlatego żebyś Ty niósł dalej Bożą obecność, Boże światło, ale mógł się w tym miejscu rozwijać, mógł się w tym miejscu zaczerpnąć, zaczerpnąć z otoczenia, które chcemy Tobie pokazać. To, co jest istotne w tym projekcie, to, że każdy element tego projektu, kiedy wejdziesz tutaj, będzie mówił do Ciebie, że Kościół jest potężny, a to, co robimy, jest naszym oddaniem chwały Jemu, czyli Bogu. Dziękuję Ci za to, że będziesz tutaj kiedyś ze mną pił kawę przy tym stole i kiedyś tutaj się spotkamy. A teraz zobacz, co mamy dla Ciebie przygotowane.